W ostatniej już części cyklu naszej Akademii Filmowej T-Mobile opowiemy o sposobach publikacji zmontowanych już produkcji. Już na etapie pomysłu na film dobrze jest powiedzieć sobie, co będziemy z nim robić. Czy tylko pokazywać znajomym i rodzinie, czy planujemy wrzucić go do internetu i udostępnić do oglądania na całym świecie. A może przygotować tak, żeby można go było zgłosić na jakiś festiwal filmu niezależnego. Prawie każdy materiał montażowy posiada funkcję eksportu zmontowanej wcześniej sekwencji. Może to być eksport na taśmę wideo albo do jednego z wielu formatów plików wideo. Zagadnienie formatów oraz ich kompresji jest bardzo szerokie i wykracza poza ramy tej serii. Wspomnijmy jednak o pewnej zależności pomiędzy jakością a wielkością plików wideo. Jeśli chcemy zapisać gotowe wideo z maksymalną jakością, możemy być bardzo zaskoczeni jego wielkością. Pliki mogą być tak ogromne, że nasz własny komputer nie będzie w stanie ich płynnie odtwarzać. Z kolei małe pliki mogą mieć zbyt słabą jakość. Możemy od razu spróbować nagrać naszą produkcję na płytę D V D lub Blu-ray. Jednak uwaga! Nie wszystkie programy montażowe posiadają funkcję utworzenia obrazu płyty i zapisu jej na D V D. Żeby to zrobić, potrzebujemy innego specjalnie dedykowanego programu, dzięki któremu można również wykonać menu do filmu i uatrakcyjnić wygląd całości prostą grafiką. Niektóre ogólnie dostępne portale internetowe umożliwiają publikowanie autorskich filmów wideo. Można tam też znaleźć instrukcje, jak skompresować wideo, żeby można było cieszyć się dobrą jakością przy niezbyt dużym obciążeniu miejsca na dysku. Po takiej publikacji w internecie pozostaje nam jedynie czytanie opinii internautów i analizowanie uwag, żeby nasze kolejne produkcje filmowe były jeszcze lepsze. Mamy nadzieję, że ten krótki cykl Akademii Filmowej T-Mobile pozwoli Wam udoskonalić swoje umiejętności i podejść do tematu filmowania trochę bardziej profesjonalnie. Pamiętajcie jednak też o tym, że filmowanie to przede wszystkim interesujące hobby i świetna zabawa, a uwieńczone przez nas chwile staną się cenną pamiątką, a z czasem kto wie, może bezcenną.